Rolnicy z łódzkiego mogą od dziś korzystać z internetowej platformy kontaktu z Łódzkim Ośrodkiem Doradztwa Rolnego w Bratoszewicach. Dzięki systemowi mogą otrzymać fachową poradę, a także być na bieżąco z cenami na rynku rolnym. Aleksander Ziemiańczyk.
To prawdziwa rewolucja w kontaktach z ośrodkiem, mówi Anna Wielec z Nowostawów Dolnych. Wraz z mężem prowadzi gospodarstwo sadownicze. Od lat współpracuje z ośrodkiem w Bratoszewicach.
Nie muszę umawiać się, że tak powiem, na spotkanie, na, żeby doradca przyjechał, bądź ja dotarła do, żebym ja dotarła do ośrodka doradztwa, ale możemy to zrobić drogą mailową.
Doradcy rolni, którzy obsługiwać będą system, dostali laptopy. Teraz bez wychodzenia z ośrodka mogą pomagać rolnikom z całego województwa, czyli około stu dwudziestu tysiącom gospodarstw.
Przez portal elektroniczny będzie można przekazać wiele dokumentów bezpośrednio, szybciej przesłać informacje do rolnika.
Pomysł portalu zrodził się trzy lata temu. Doradcy z Bratoszewic napisali projekt i dostali milion trzysta tysięcy złotych unijnego dofinansowania. Całość projektu to dwa miliony złotych. To dobrze wykorzystane pieniądze, uważa dyrektor ośrodka.
Może sobie wybierać doradcę. Może korzystać z szeregu aplikacji, które są wewnętrznymi już upgrade'ami i mówią o tym, jak prowadzić gospodarstwo. Można nanosić, ewidencjonować działki na przykład, można magazyny, można środki ochrony roślin, swoje maszyny. To wszystko można wprowadzać.
Projekt obejmuje stworzenie sieci teleinformatycznej, wymianę serwerów i zakup stu siedemdziesięciu siedmiu laptopów dla doradców. System jest prosty i dostępny dla każdego rolnika, który ma dostęp do internetu.